Pracownia na trzecim piętrze starej, zabytkowej kamienicy na krakowskim Kazimierzu pachniała olejem lnianym i terpentyną. Te zapachy Irena kochała bardziej niż jakiekolwiek perfumy. Tutaj, wśród importowanych rozpuszczalników i cudzych skarbów powierzonych jej do renowacji, czuła się wreszcie sobą, a nie cieniem w obcej rodzinie, nie niemą służącą, od której wymagano pieniędzy, jedzenia i posłuszeństwa, nigdy nie pytając, jak minął jej dzień. Kamienica z początku XX wieku należała do rodziny jej męża, Wiktora, od trzech pokoleń, choć formalnie teraz nie tylko do nich. 2 lata temu, gdy Wiktor wpadł w długi i potrzebny był kredyt pod zastaw, bank zażądał włączenia Ireny do współwłasności jako współkredytobiorcy. Zgodziła się. Wtedy jeszcze wierzyła w to małżeństwo i chciała ratować rodzinę. Jej teściowa, pani Grażyna, nigdy nie przestawała przypominać synowej o rodowym gnieździe, mimo że to Irena spłacała raty kredytu, czynsz i kupowała leki dla sparaliżowanego teścia, pana Waleriana. Dzisiaj na sztalugach spoczywał niewielki pejzaż morski pędzla Ajwazowskiego. Praca, za którą wymagający kolekcjoner zapłacił zaliczkę równą rocznej pensji jej męża. Jeden błąd przy renowacji mógł kosztować Irenę nie tylko reputację, ale i wszystkie oszczędności życia. Huk z dołu rozdarł ciszę tak nagle, że Irena drgnęła, niemal upuszczając pędzel. Histeryczny płacz, lamenty teściowej i stukot walizek o parkiet splotły się w kakofonię, która nie wróżyła niczego dobrego. Schodząc po skrzypiących drewnianych schodach, które pamiętały jeszcze pradziadka Wiktora, zobaczyła Karolinę, młodszą siostrę męża. Siedziała na podłodze wśród trzech ogromnych walizek ze złotymi okuciami. Pani Grażyna gładziła córkę po głowie, szepcząc słowa pocieszenia, a pan Walerian, który po udarze 1,5 roku temu poruszał się tylko na wózku, patrzył obojętnie przez okno na szare krakowskie niebo. Irena! Teściowa nawet się nie odwróciła. Przynieś jakąś lemoniadę i zanieś bagaże na górę. Już! Co się stało? Karolkę ta jej teściowa wykończyła. Grażyna szlochała tak głośno, jakby to ją wyrzucono z domu. Przyczepiała się do wszystkiego, doprowadziła dziecko do załamania nerwowego. Potwory, nie ludzie. Moje dziecko cierpiało, a ja nic nie wiedziałam. Karolina podniosła zapłakaną twarz, kiwając głową z miną męczennicy. Kazała mi zmywać naczynia, wyobrażasz sobie? Codziennie. Irena w milczeniu podniosła walizkę. Była ciężka, wypchana po brzegi markowymi ubraniami i zaniosła ją na piętro. Przez 7 lat małżeństwa nauczyła się bezbłędnie rozpoznawać spektakle szwagierki. Karolina zawsze potrafiła idealnie odegrać ofiarę, zalewając się łzami na zawołanie, by wzbudzić współczucie u wszystkich poza tymi, którzy znali ją naprawdę dobrze. Prawdziwe powody jej ucieczki były zapewne o wiele bardziej prozaiczne.
Wieczorem okazało się, że Karolina po prostu nie dogadała się z teściową, która wymagała od niej jakiegokolwiek udziału w domowych obowiązkach, przygotowania śniadania, sprzątnięcia po sobie czy pójścia do sklepu. Dla 30-letniej kobiety, przyzwyczajonej do wstawania w południe i spędzania dni w salonach kosmetycznych na koszt męża, okazało się to ciężarem nie do zniesienia. Irena. Grażyna zatrzymała ją na schodach następnego ranka. Karolka potrzebuje pokoju. Normalnego, jasnego, przestronnego. Przenieś te swoje pędzle gdzie indziej, zwolnij pracownię. Tam są toksyczne chemikalia. Irena starała się mówić spokojnie, choć w środku wszystko się w niej gotowało. Rozpuszczalniki, kwasy, lakiery i obraz wart fortunę. Jakiekolwiek uszkodzenie i będę wypłacać odszkodowanie do końca życia. Zleceniodawca to wpływowy człowiek, zniszczy mnie. Oj tam, wielkie mi rzeczy, obrazki malujesz, teściowa parsknęła z pogardą. Możesz posiedzieć w kuchni z pędzelkiem, a Karolka potrzebuje przestrzeni i tak źle się czuje. Mogę zwolnić mniejszy pokój na piętrze, tam będzie jej wygodnie. Ty mi będziesz dyktować warunki w moim domu? Grażyna zmrużyła oczy. Zapomniałaś się, synowo. Irena milczała, choć mogła przypomnieć, że kredyt za ten dom spłaca ona od 6 lat, tak samo jak rachunki, leki, jedzenie, a nawet kieszonkowe dla samej Grażyny. Ale jaki to miało sens? Teściowa traktowała jej pieniądze jak coś oczywistego, jak powietrze czy wodę w kranie. Wieczorem Wiktor wrócił z biura architektonicznego, gdzie pracował jako szeregowy pracownik ze skromną pensją i zastał matkę w łzach, siostrę w histerii, a żonę z kamienną twarzą. Irka, no co ci szkodzi ustąpić? Rozłożył ręce. Karolina przechodzi rozwód. Musimy wykazać się zrozumieniem. To moja siostra. Wiktor, tam jest praca warta kilkaset tysięcy złotych. Rozumiesz, co się stanie, jak coś jej pójdzie nie tak? No wymyśl coś, przecież jesteś mądra, poradzisz sobie. Pocałował matkę w policzek, poklepał siostrę po ramieniu i poszedł oglądać mecz, zostawiając Irenę samą z triumfującymi spojrzeniami Grażyny i Karoliny. Wtedy Irena po raz pierwszy zrozumiała. W tym małżeństwie nie jest partnerką, ale personelem z portfelem. O 5:30 rano łomot do drzwi wyrwał ją ze snu. Irena! Głos Grażyny brzmiał jak rozkaz. Karolka nie spała całą noc z nerwów. Chce pączków, takich świeżych, z tej cukierni na Starym Mieście. Jedź natychmiast, póki są gorące. Mam spotkanie z klientem o 10:00, muszę przygotować dokumenty. Leniwa jesteś i niewdzięczna, dla rodziny nic nie zrobisz? Wiktor leżący obok nawet się nie odwrócił. Irka, pojedź dla świętego spokoju, nie utrudniaj, mruknął przez sen i przykrył głowę poduszką.
Irena wróciła po półtorej godziny, przemarznięta na krakowskim wietrze z torbą gorących pączków. Karolina wciąż spała w jedwabnej piżamie. Grażyna zabrała paczkę bez słowa dziękuję, sprawdzając tylko, czy pączki nie ostygły. Irena poszła do pracy głodna, z goryczą w gardle. Dni zamieniły się w ciąg upokorzeń. Karolina wstawała w południe, żądała wykwintnego jedzenia i narzekała na mdłe obiady. Grażyna codziennie wręczała synowej listy zakupów z drogich delikatesów, nie pytając, czy ma na to pieniądze. A Wiktor, gdy Irena próbowała protestować, czytał jej kazania o wartościach rodzinnych. Przecież jesteśmy rodziną, Irka. Nie można liczyć każdego grosza. To brzydkie. A może sam kupisz te owoce morza dla siostry? Mam teraz trudny okres w pracy, wiesz przecież. Nie kłóćmy się o głupoty. Sam nie dołożył jej ani złotówki od 2 lat. Jego pensja ledwo starczała na jego wyjścia z kolegami i utrzymanie statusu. Katastrofa wydarzyła się w sobotę. Irena pracowała nad Ajwazowskim, gdy morska fala pod jej pędzlem odzyskiwała blask. Teściowa zażądała, by zeszła zrobić obiad dla gości Karoliny. Irena z ciężkim sercem zostawiła pracę, zamykając drzwi do pracowni. Gdy wróciła po godzinie, drzwi były otwarte na oścież, a w powietrzu unosił się ostry chemiczny zapach. Karolina siedziała w jej fotelu, niedbale rzuciwszy nogę na nogę, i używała profesjonalnego rozpuszczalnika. Buteleczka kosztowała 1200 zł i była sprowadzana z Niemiec jako zmywacza do paznokci. Część płynu rozlała się na obraz, farba spuchła, tworząc ohydną, mtną plamę na środku arcydzieła. Coś ty zrobiła? Irena zamarła z przerażenia. Oj, wielkie mi co? Karolina wzruszyła ramionami. Masz tu tyle tych słoików. Myślałam, że to jakieś byle co. Ten obraz jest wart fortunę. Zleceniodawca mnie zniszczy. No przepraszam, nie trzeba było zostawiać chemii na wierzchu. Sama jesteś winna. Grażyna, która przybiegła na krzyk, natychmiast stanęła w obronie córki. O jakiś stary obrazek taki skandal? Zamalujesz to jakoś. A na dziecko krzyczeć to ostatnie chamstwo. Wiktor, który też się zjawił, tylko westchnął. No zdarza się. Trzeba było zamykać na klucz, skoro to takie cenne. Logiczne, nie? 3 noce Irena spędziła bez snu, milimetr po milimetrze ratując obraz pod szkłem powiększającym. Drżenie rąk nie ustępowało do rana. Nikt z rodziny nie przeprosił, nikt nie zapytał, czy potrzebuje pomocy. Dla nich problem przestał istnieć. A potem odkryła pustą kasetkę. 15 tysięcy złotych, oszczędności na kurs w Italii i leki dla jej rodziców mieszkających pod Rzeszowem, zniknęło.
Wiktor! Zeszła do salonu, gdzie rodzina jadła owoce i oglądała serial. Gdzie są pieniądze z kasetki? Mąż pobladł i odwrócił wzrok. Pożyczyłem. Karolina potrzebowała karnetu do spa i tych butów z wyprzedaży, żeby sobie humor poprawić. Rozumiesz, tyle przeszła. Ukradłeś moje pieniądze na buty dla siostry? Jakie ukradłeś, Irka? Jesteśmy małżeństwem. Pieniądze są wspólne. Jaka to różnica, na co pójdą? Różnica jest taka, że ty nie dokładasz się do niczego od 2 lat. Grażyna zerwała się z kanapy. Jak śmiesz oskarżać mojego syna o kradzież w jego własnym domu? Sknera! Liczysz każdy grosz. Karolina nawet nie oderwała wzroku od telefonu. Irena stała w milczeniu, patrząc na nich i rozumiejąc z przerażającą jasnością, nie jest tu człowiekiem, jest tylko funkcją. W niedzielę rano Grażyna obudziła ją listą zadań. 15 gości na obiad, koleżanki Karoliny, pieczona kaczka, ciasta, sałatki i góra jedwabnych ubrań Karoliny do wyprasowania. Nie, powiedziała Irena. Słucham? Teściowa osłupiała. Nie jestem służącą ani kucharką. Zamówcie catering. Karolina ma 30 lat, może sama zadbać o gości. Grażyna uderzyła dłonią w stół. Ty bezczelna, niewdzięczna dziewucho. Ja cię do tego domu wpuściłam. Wiktor wbiegł z łazienki z pianką do golenia na twarzy. Irka, mamo, co się dzieje? Twoja żona odmawia pomocy rodzinie. Karolina zaprosiła gości, a ta palcem nie chce ruszyć. Irka, to tylko jeden obiad. Wiktor spojrzał z wyrzutem. Karolina pokazuje nasz dom w mediach jako luksusowy apartament. Nie możemy przynieść wstydu. Co ludzie pomyślą? Czy te 15 tysięcy, które ukradłeś, nie wystarczy na catering? Zapytała cicho Irena. Zapadła cisza. Karolina wybuchnęła płaczem. Ona mnie nienawidzi. Specjalnie mnie upokarza. Wyjdę na ulicę. Niech sąsiedzi widzą, jak mnie tu traktujecie. Grażyna wyprostowała się i powiedziała lodowatym głosem. Słuchaj mnie uważnie. Dopóki żyję, ja tu rządzę. Karolina to moja krew. Ma prawo tu być. Ty jesteś nikim, obcą osobą, którą mój syn przez głupotę sprowadził do rodziny. Masz służyć rodzinie i milczeć. Nie pasuje? To won! Droga wolna. Wiktor ożeni się z inną, z porządnej rodziny, która będzie wiedziała, jak się zachować. Za oknem mżył krakowski deszcz. Irena spojrzała na męża, dając mu ostatnią szansę. Wiktor stał ze spuszczoną głową, skubiąc rąbek koszulki. Nie powiedział ani słowa. Jego milczenie było głośniejsze niż krzyk Grażyny. Irena nie zapłakała. Uśmiechnęła się spokojnie, chłodno, tak że teściowa mimowolnie cofnęła się o krok.
Bez słowa Irena weszła na górę. Grażyna triumfalnie spojrzała na córkę, przekonana, że synowa wreszcie pękła i idzie do kuchni. Nie wiedziała, że Irena poszła otworzyć laptopa, potwierdzić kupiony dawno bilet i zacząć zupełnie nowy rozdział. Następnego ranka kuchnia była pusta i zimna. Żadnej herbaty, żadnych pączków. W salonie Irena czekała w eleganckim kostiumie, obok stały dwie walizki. Na stole leżało oficjalne pismo. Co to za cyrk? Grażyna jeszcze nie rozumiała. Spełniam wasze życzenia. Irena mówiła rzeczowo. Powiedziała pani, żebym się wynosiła, więc to robię. To zaproszenie z Luwru na roczny staż dla konserwatorów. Samolot mam za 4 godziny. Wiktor zaspany zamarł na schodach. Irka, co ty wyprawiasz? Dlaczego ze mną nie skonsultowałaś? Okazja była miesiąc temu. Wahałam się ze względu na twojego ojca. Ale wczoraj pomogliście mi podjąć decyzję. Grażyna parsknęła śmiechem. Droga wolna! Znajdę synowi 10 razy lepszą żonę. Karolina ziewnęła w drzwiach. O, wyjeżdża? Świetnie. Zostaw klucze do spiżarni i pieniądze na zakupy. O dom i tatę będziecie teraz dbać wy. Irena spojrzała na szwagierkę. Masz 30 lat, pora się czegoś nauczyć. A co do nowej żony, nie śpieszcie się, dopóki Wiktor nie podpisze papierów rozwodowych. Dzwonek domofonu, taksówka. Irena wyszła, nie oglądając się za siebie. Wiktor dogonił ją przy windzie. Czekaj, kto zapłaci ratę kredytu? Leki dla ojca, czynsz? Przecież tam jest dług w banku. Gdzie twoja pensja z biura? Irena spokojnie wysunęła rękę z jego uścisku. Gdzie dochody z tych wielkich projektów, którymi chwaliłeś się kolegom? Wszystko poszło na restaurację? Grażyna wybiegła za nimi. Zostaw pieniądze na życie. Jak mamy przetrwać? 2 lata temu, zaczęła Irena cicho, twój syn stracił ogromne pieniądze w szemranym interesie kolegi. Wpadł w długi u lichwiarzy. Spłaciłam je, biorąc kredyt pod zastaw tego domu. Sprzedałam kolczyki i pierścionek po babci. Co miesiąc płacę 8 tysięcy złotych raty. Do spłaty zostało 800 tysięcy. Grażyna oparła się o ścianę. Twarz jej zszarzała. Następna rata za 5 dni. Mój rachunek wyjeżdża ze mną. Polecenie zapłaty anulowałam. Jeśli nie zapłacicie, bank przejmie kamienicę. Powodzenia. Winda się zamknęła. Przyjęcie dla koleżanek Karoliny odwołano. Grażyna kłamała przez telefon, że mąż źle się poczuł. Do obiadu rodzina odkryła, że nie ma kto gotować. Lodówka świeciła pustkami. Wiktor spróbował zagotować wodę w czajniku elektrycznym bez wody. Czajnik spłonął ze smrodem topionego plastiku. Pan Walerian potrzebował leków, ale Grażyna nie wiedziała, jakie dawki podać. Irena zawsze rozkładała je do kasetki, która teraz była pusta. Z obawy przed pomyłką Grażyna pominęła dzienną dawkę. Na kolację Wiktor przypalił ryż, a jajecznica zamieniła się w gumę. Pan Walerian wypluł jedzenie na serwetkę. W poniedziałek przyszła zarządczyni wspólnoty z plikiem faktur. Prąd, woda, gaz, fundusz remontowy.
Wiktor spojrzał na rachunek za prąd. 3200 złotych. Jak to możliwe? Karolina od przyjazdu trzymała klimatyzację na 16 stopniach przez całą dobę, plus elektryczna suszarka do jej ubrań i dwa grzejniki, bo było jej zimno od klimatyzacji. Gdzie ja wezmę takie pieniądze? Wrzasnął Wiktor. Telefon zapikał. Internet odcięty za niepłacenie. Pan Walerian nie mógł już oglądać telewizji. W środę wieczorem zadzwonił dzwonek. W progu stało dwóch mężczyzn. Jeden wielki, ogolony na łyso, ze złotym łańcuchem. Drugi chudy, w tanim garniturze. Pytali o Karolinę. Chudy otworzył teczkę. Łączny dług 250 tysięcy złotych. Podpis Karoliny, skan dowodu. Siostrzyczka myślała, że ucieknie do Krakowa i długi znikną? Termin spłaty w piątek. Nie będzie pieniędzy, będą problemy. Poważne. Wiktor chwycił siostrę za ramiona. Skąd to? Karolina, szlochając, przyznała się. Inwestycje na Telegramie, obietnica potrójnego zysku. Straciła pierwszy wkład, chciała się odegrać przez chwilówki. Potem zakłady bukmacherskie. Przegrała wszystko. Wzięła od prywatnych inwestorów na ogromny procent. A historia o złej teściowej? Mąż po prostu przestał płacić jej długi. Grażyna zemdlała na miejscu. Stres, brak leków i upał w domu bez klimatyzacji dobiły pana Waleriana. W czwartek Wiktor usłyszał rzężenie z pokoju ojca. Pogotowie przyjechało po 20 minutach. Diagnoza: ostry zawał. Potrzebny zabieg na już. Koszt w prywatnej klinice 40 tysięcy złotych. Kolejka na NFZ 3 miesiące. Wiktor dzwonił do wszystkich kolegów, których przez lata stawiał w barach. Odpowiedzi były identyczne. Teraz nie mogę, sam jestem na dnie, właśnie wróciłem z urlopu. Jeden po prostu się rozłączył. Grażyna zdjęła z szyi złoty łańcuszek z krzyżykiem. Z ukrytej kieszeni starej torby wyjęła zawiniątko, obrączkę matki i kolczyki z małymi brylantami, odłożone na własny pogrzeb. Biegnij do lombardu, wcisnęła złoto synowi. Sprzedaj, zapłać ile się da. W nocy na korytarzu szpitalnym Wiktor zadzwonił do Ireny przez WhatsApp. Odebrała po czwartym sygnale. Na ekranie widział ciepłe światło paryskiego mieszkania, dachy starego miasta w tle. W ręku trzymała kieliszek wina. Wyglądała na wypoczętą, szczęśliwą. Wiktor, dławiąc się słowami, opowiedział o wszystkim. Kolektorzy, długi Karoliny, zawał ojca, sprzedane złoto matki. Błagał o pożyczkę. Moje oszczędności to wynik 10 lat pracy, odpowiedziała spokojnie Irena. Wśród toksyn, niszczenia wzroku i nieprzespanych nocy. Kiedy Karolina przepuszczała pieniądze, nie myślała o mnie. Kiedy twoja matka mnie wyrzucała, ty milczałeś. Chociaż dla ojca, on jest niewinny. Sprzedaj swój motocykl, zegarek, skórzaną kurtkę. To twoja rodzina, twoje problemy. Rozwiąż je jak mężczyzna. Rozłączyła się.
W piątek rano mieszkańcy kamienicy obudzili się przy okropnym smrodzie. Drzwi wejściowe, schody i część elewacji zostały oblane czerwoną farbą olejną, a na stopniach leżały sterty zgniłych ryb. Pozdrowienia od wierzycieli. Wiktor, który nie spał od 2 dób, na oczach sąsiadów skrobał farbę i zbierał gnój do worków. Wrócił do domu, wpadł do pokoju Karoliny i zażądał sprzedaży jej wszystkich markowych torebek i ubrań. To moje rzeczy, mój wizerunek. Karolina wczepiła się w szafę. Wiktor stracił kontrolę i uderzył siostrę w twarz. Mocno. Upadła na łóżko z rozbitą wargą, a sekundę później rzuciła się na niego jak dzika kotka, drapiąc i wyrywając włosy. Grażyna przybiegła na krzyk i zaczęła okładać syna pięściami. Potworze! Taki sam jesteś jak ta twoja żona. Wiktor zaśmiał się histerycznie. Broń jej dalej. Jak sprzeda ten dom, to wtedy zapłaczesz. W sobotę w nocy, gdy Wiktor był w szpitalu, a Grażyna spała po lekach usypiających, Karolina postanowiła działać. Zakradła się do starego kredensu, gdzie przechowywano rodzinne pamiątki. Srebrne sztućce z monogramem, małą ikonę w starym srebrze, wszystko, co zostało po prababci. Karolina zawinęła to w obrus, zabrała laptopa brata i już była przy drzwiach, gdy usłyszała głos. Co robisz? Grażyna stała w koszuli nocnej, patrząc na ikonę wystającą z zawiniątka. To pamiątka po mojej matce, rzuciła się na córkę. Martwym już wszystko jedno, Karolina wyrwała się, a mnie żywcem zakopią. Wywiązała się szamotanina. Karolina szarpnęła mocno, a matka, tracąc równowagę, uderzyła skronią o kant kredensu. Upadła na podłogę, a z rany popłynęła krew. Karolina stała nad nią, dysząc ciężko. Ale strach o własną skórę wygrał. Sama jesteś winna, mamo, mruknęła i wybiegła z domu. Grażyna leżała na zimnym parkiecie, patrząc w sufit. Przypomniała sobie, jak Irena, ta pogardzana synowa, z miłością polerowała to srebro, jak opiekowała się teściem bez narzekania. Wygnała dobrą kobietę, by przyjąć własną córkę, która właśnie ją okradła i zostawiła ranną. W poniedziałek rodzina zebrała się w salonie. Karolina wróciła. Srebra w skupie przyniosły marne grosze, a kolektorzy dorzucili kolejny dług za fatygę. Trzeba sprzedać dom, powiedział Wiktor. Pośrednik ocenił kamienicę na 5 milionów złotych. Kazimierz, centrum, to żyła złota. Kupcy znaleźli się szybko. Para programistów z gotówką. U notariusza, tuż przed podpisaniem umowy, kupujący poprosił o sprawdzenie rejestru. Notariusz spojrzała na Wiktora z litością. Nieruchomość jest we współwłasności małżeńskiej. Bez notarialnej zgody Ireny Terleckiej nie można sprzedać ani zastawić domu. Gdzie jest małżonka? Za granicą, wykrztusił Wiktor.
Kupujący wstali i wyszli. Nadzieja zgasła. Cień Ireny, mimo że była tysiące kilometrów stąd, kontrolował wszystko. Wiktor bombardował Irenę wiadomościami. Błagał, płakał, wyzywał. Irena nie odpowiadała, choć była dostępna. Po 3 dniach, pijany i zdesperowany, zadzwonił z nowego numeru. Odebrała. Na ekranie nie było Paryża, ale piękny dom pod lasem. Irena w białej koszuli wyglądała na wypoczętą. Podpisz papiery, bełkotał Wiktor. Pozwól sprzedać dom. Ratuj rodzinę. Ten dom jest zastawiony przez twoje błędy, odpowiedziała. Przez 2 lata płaciłam za ciebie. Teraz chcesz go sprzedać, żeby pokryć długi siostry hazardzistki? Niczego nie podpiszę. To podam o rozwód. Sąd nakaże podział. Irena uśmiechnęła się. Sprawdź maila. Wiadomość od prawnika zawierała projekt porozumienia. Albo Wiktor odda jej wszystkie włożone pieniądze, około 1,5 miliona złotych, i wtedy ona podpisze zgodę, albo rozwodzą się przez sąd, ona spłaca kredyt i przejmuje resztę udziałów na drodze regresu. Zostanie mu w najlepszym razie 10% wartości domu. Prawda wyszła na jaw tydzień później. Irena nigdy nie poleciała do Paryża. Odrzuciła ofertę, by pracować zdalnie. Cały czas mieszkała w wynajętym domu w Krynicy Morskiej, odpoczywając po raz pierwszy od 7 lat i obserwując z oddali, jak świat Terleckich się rozpada. W czwartek rano pod kamienicę podjechał samochód. Wysiadła z niego Irena, nie do poznania, elegancka, pewna siebie. Za nią wszedł jej adwokat. Pojawiłaś się wreszcie, wrzasnęła Karolina. Spłacaj długi, przestań gwiazdorzyć. Adwokat spokojnie poinformował. Mamy pełną dokumentację pani działań. Napad na matkę, kradzież mienia. Zawiadomienie na policję jest gotowe. Karolina pobladła. Irena ogłosiła. Przeprowadziłam rozmowy z bankiem. Spłacę cały dług, by ratować kamienicę przed licytacją. Ale pod jednym warunkiem. Dom zostaje przepisany w całości na mnie. Wszystkie moje nakłady przez 7 lat przekraczają jego obecną wartość rynkową po odjęciu długów. Chcesz nam zabrać dom? Szepnęła Grażyna. Proponuję spłatę waszych długów w zamian za własność. Jeśli nie, jutro komornik rozpoczyna eksmisję. Będziecie mogli mieszkać na parterze do końca swoich dni. Wynajmę opiekunkę dla teścia. Ale Wiktor i Karolina muszą odejść. Są dorośli. Pora, by nauczyli się odpowiadać za siebie. Grażyna odwróciła się do syna i po raz pierwszy w życiu na niego wrzasnęła. Milcz! Jeśli jesteś taki mądry, znajdź 2 miliony w pół godziny. Nie? To podpisuj. Wszystko załatwiono w godzinę. Gdy notariusz wychodziła, do drzwi zapukała policja. Szukali Karoliny w związku z kradzieżą i organizacją nielegalnych gier. Karolina rzuciła się do Ireny. Pomóż! Daj na kaucję! Irena delikatnie odsunęła jej ręce. Nie jestem studnią bez dna. Pora dorosnąć. 2 tygodnie później sfinalizowano rozwód. Irena przyszła w jasnej sukience, promienna.
Wiktor, nieogolony, z czerwonymi oczami. Może fikcyjny rozwód? Prosił. Zostanę, pomogę, zmienię się. Pamiętasz swoje pytanie w dniu mojego wyjazdu? Kto zapłaci rachunki? To pytanie pokazało mi, kim dla ciebie byłam. Bankomatem i sprzątaczką. Teraz musisz nauczyć się dbać o siebie sam. 3 lata później kamienica na Kazimierzu była nie do poznania. Odrestaurowana elewacja, nowe okna, na trzecim piętrze nowoczesna pracownia. Na parterze mieszkała Grażyna, cicha, zgarbiona, z uciekającym wzrokiem. Panem Walerianem zajmowała się profesjonalna pielęgniarka. Karolina dostała wyrok w zawieszeniu i nakaz spłaty szkód. Pracuje jako recepcjonistka w innym mieście. Ironia losu, o której Irena dowiedziała się przypadkiem. Każdego miesiąca w skrzynce Grażyny pojawiała się koperta z pieniędzmi na życie, ale Irena i teściowa nie rozmawiały, nie miały o czym. Wiktor mieszkał w wynajętym pokoju na obrzeżach, pracując jako kurier na starym motocyklu. Pewnego wieczoru zatrzymał się przed dawnym domem. W oknie trzeciego piętra paliło się ciepłe światło. Dom był żywy, zadbany, wszystko, co mógł mieć, gdyby nie był tchórzem. Na tarasie Irena urządzała przyjęcie. Dostała międzynarodową nagrodę za konserwację dzieł sztuki. Śmiała się, trzymając kieliszek szampana. Grażyna na dole słyszała ten śmiech. Gdyby była dobrą teściową, mogłaby tam być. Ale dokonała wyboru. Wiktor odpalił silnik, a ryk motoru przeciął ciszę nocy. Irena usłyszała znajomy dźwięk, ale nie poczuła nic. Ani złości, ani triumfu. Tylko pustkę, jak przy patrzeniu na zdjęcie obcego człowieka. Podniosła kieliszek za nowe początki i drugie szanse. Udało się jej, dom należał do niej, kariera należała do niej, a co najważniejsze, jej życie było wreszcie w jej własnych rękach. Historie z życia.